Niedziela, 3 listopada, 16. kolejka piłkarskiej drugiej ligi. Witam Państwa z Krakowa, ze stadionu Garbarni, która mierzyć się dzisiaj będzie z Błękitnymi Stargard. Mecz drużyn środka tabeli. Gospodarze zajmują 11. miejsce, punktów 20. 4 oczka więcej zgromadzili dotąd piłkarze trenera Adama Topolskiego, co przekłada się na lokatę numer 8. Oba zespoły zwyciężyły swoje ostatnie mecze w lidze. Garbarnia przełamała się po serii porażek i w zaległym meczu pokonała na wyjeździe Znicz Pruszków skromnie 1-0. Z kolei Błękitni ograli 2-1 Legionowie. Podopieczni trenera Łukasza Surmy w bramce z jedynką Dorian Frączak, 4 Krystian Kujawa, 5 Jan Klimek, 8 Marek Masiuda, 10 Kamil Kuczak, 12 Mateusz Duda. Z siódemką Michał Cywiński, 9 Piotr Kurbiel, 11 Krystian Sanocki, 14 Bartosz Sitkowski, 18 Wojciech Fadecki, 19 Paweł Łysiak, 20 Zagwizdał sędzia, rozpoczęli gospodarze. Powiedziałbym bez pomysłu w kierunku Jakuba Szreka. No i można ruszać z kontratakiem. Bardzo ładnie Kuczak do Marszalika. Będzie okazja. W pole karne wbiega Felix. No ale troszkę za mocne to dośrodkowanie. Jeszcze akcję zamyka Kowalski. Kowalski, dośrodkowanie, Kuczak. No i to jest prowadzenie Garbarni. 13. minuta spotkania. Radość na ławce rezerwowych. Będą szukać jak najszybciej odpowiedzi. Ale trzeba powiedzieć, że cała akcja, choć o tym może za moment, wyszedł wysoko Frączak. No, przez całe boisko, ale widząc, że Kowalski już jest pod kryciem, to z tego zrezygnował. Teraz fatalnie Frączak, no i mają dużo szczęścia. Musiał wyciągać kartkę z kieszonki arbiter. Teraz nie było spalonego, jest Paczuk, zdołał dośrodkować, no jeszcze tam będzie szansa, próbuje z numerem 11 Krystian Sanocki. Jeszcze nie koniec, jeszcze Frączak zmuszony do interwencji. Próbował zagrać błyskawicznie do Kuczaka. Lewą stroną Marszalik, pokazał się Kołbon Marszalik, szuka sobie miejsca do uderzenia. Jeszcze Felix, 16 metr, teraz Marszalik, no i mocny strzał na zegarze. Wyrównane, myślę, spotkanie w Krakowie. Teraz źle obliczyli tor lotu piłki obaj piłkarze. Kuczak, no on ma szansę na kolejnego gola w tym meczu, ale no trzeba teraz pochwalić Mariusza Rzepeckiego. Fadecki, jest okazja na dośrodkowanie. Bardzo dobra piłka i broni Frączak. Ładnie tam strzelał z numerem 11 Krystian Sanocki.
No nie, teraz to może być... To musi być bramka, no tutaj nie ma co ukrywać. Środkiem teraz piłka do Sanockiego. Błąd w przyjęciu, ale jeszcze zdoła dopaść do piłki Sanocki. Dośrodkowanie, no i jeśli tego nie wykorzystują gracze Błękitnych, no to tutaj nie ma co marzyć, nawet o remisie Kowalskiego. Spójrzmy. Kowalski prosto w mur. Na spalonym jest Michał Felix. Podniósł arbiter chorągiewkę. No, można ubolewać na tym, że dzisiaj nie mamy możliwości pokazania Państwu powtórek. Chętnie zobaczyłbym tą sytuację raz jeszcze, bo tam kilku graczy było na spalonym, ale czy w tym konkretnym przypadku na spalonym był piłkarza Błękitnych. Udało się na chwilę oddalić grę od własnego pola karnego, ale tym razem lewą stroną próbuje Bartosz Sitkowski. Zagranie z Fadeckim, no i ten chyba walczyć o piłkę w przypadku dośrodkowania. Fadecki. Pewna interwencja do Sadowski. Dobre zgranie, no i teraz Frączak. Brawa za tą interwencję. Kolejny raz tutaj pokazuje swoje umiejętności Dorian Frączak. Strzelał ten, który przed momentem zameldował się na murawie, Mateusz Bochniak. Widać, że Frączak wraca do dobrej dyspozycji. Teraz też, no! Chyba nie muszę chwalić, jeśli takimi interwencjami popisuje się Frączak, ale coraz niebezpieczniej, coraz groźniej pod bramką. Kamil Słoma, on ma dużo świeżych sił, wprowadzony przed kilkoma minutami na murawę. Jest też w polu karnym Felix i Kuczak. Właśnie Kuczak przy piłce, no i nie spodziewał się chyba tego zagrania Michał Felix. Dość szczęśliwie ta piłka wylądowała pod jego nogami. Tam na pewno nie szukał go Kamil Kuczak. A w odpowiedzi gracze... No nie, ja jestem zdania, że tutaj nie ma mowy o rzucie karnym. Faulowany z numerem 11 Krystian Sanocki, ale ja uważam, że tam to była najbardziej czysta z możliwych. Czy Dorian Frączak? Fadecki, pewnie wykonana jedenastka, 1-1. No będą spore kontrowersje, myślę, odnośnie tej sytuacji. Dorian Frączak teraz ukarany żółtą kartką. Będzie teraz dostarczyć piłkę w pole karne. I okazja do kontry. Nie było spalonego, dobrze zagrał Fadecki z numerem 23. Bochniak zagrywa do Sanockiego. 16 metr. Sanocki.
Wybija Frączak, przepraszam, to nie tak, nie rzut rożny, a wrzut z autu. Gawron ponownie ze Szrekiem, piętką, odegranie, spójrzmy, okazja bramkowa i poprzeczka, tym razem dużo szczęścia mieli gospodarze. Ładny, techniczny strzał, nie miałby nic do powiedzenia Dorian Frączak, który tylko odprowadzał futbolówkę wzrokiem. I trzeba powiedzieć, że zdecydowanie bliżej tutaj prowadzenia gracze Błękitnych. Strzela, może wykorzystać swój wzrost Hubert Krawczun. Jest dośrodkowanie i Dorian Frączak w doskonałym stylu broni strzał Jakuba Ostrowskiego. No Frączak myślę, że na pewno koledzy właśnie takie rozwiązanie. Zbyt krótko wrzucona piłka kontra Błękitnych. Piotr Kurbiel. Poszedł z nim także Fadecki, zdoła dośrodkować Fadecki. No i teraz powiem szczerze tak, dla mnie to jest ewidentna żółta kartka, zagranie ręką Kujawy. Nie wiem, czy nie żółta kartka, w takim wypadku druga żółta kartka. Tam nie było żadnego z partnerów, był tylko Kołbon. No i w tym momencie arbiter kończy ten mecz 1-1 podziałem punktów. Zakończone spotkanie Garbarni Kraków z Błękitnymi Stargard. Na pewno sporo kontrowersji w tym meczu.